Człowiek budzi się rano. Niczego nie jest świadomy, po prostu niczego. Pięknie, dzień płynie mu, spokojnie, aż nagle do głowy wpada pomysł. No i po prostu, to co poradzisz? No nic nie poradzisz, musisz ten pomysł wykonać. No, bo nie da ci spokoju. Pomysł to pomysł. Pomysł to pomysł. Cool, cool. Jedno z tych będzie moje. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Dokumentacja dla moich znajomych, więc proszę się nie przejmować.
Pozdrawiam.
Dziękujemy za pozdrowienia. <laughs> Wow! Ale super. Bestia się rodzi.
Mhm.
Ale to duże.
Czy ja wiem, czy takie duże? Są większe. Są gabarytowo takie jak rowery.
Takich to jeszcze nie widziałam. Ja to przyzwyczajona do takich małych pierdółeczek. O, super to wygląda.
To skręca, więc można normalnie zawrócić po prostu.
Tak?
Tak.
No i nazwę go Bestia. <laughs> Pasuje? No, widzę, że się znasz na rzeczy. <laughs> Reklamowanie produktu, te sprawy. <laughs>
I teraz podsumowanie.
Kolor może być. Prowadzenie.
Spowolnijmy.
Spoko.
No dobra, no superowy jest. Już nie wyłączaj, przysięgam, jest super. <laughs> Możesz powiedzieć szybko o tym, jak jeździsz ze swoim huskiem. Proszę powiedz.
<laughs> Zobaczycie wszystko na YouTube i na Facebooku.
Okej, czyli mam się podlinkować. Super. Jej. Okej, no dobra. To ja spadam z moim cudem, z moją bestią. <laughs> To pa, pa, dziękuję za pomoc. <laughs> I czas jechać. Woohoo!
A to jest niskie, to jest na mnie.
No.
Przecież ty jesteś wyższa sporo.
<laughs> Co za skubaniec, nawet przed kamerą, bo specjalnie, to dlatego, że kamerę wyjęłam, to teraz mi nie zatupie. Nie znoszę tego królika, po prostu go nie znoszę. Cały czas teraz tupał z gniewu, ze złości, że tutaj Paulina jeździ tym po domu. Jak włączyłam kamerę, tak cholera jasna ucichł. Padły królik!
On się stresuje.
Jasne, on patrzył, kiedy wyjmę kamerę po prostu. Nie lubię go. <laughs> No ledwo wyłączyłam i już! Tupnął.
Hamuj!
A teraz szybka demonstracja stylów jazdy. Jako pierwszy mamy styl na kucyku. Jako drugi jest styl na bestii. I trzeci jest styl na Flintstone'ów. <laughs> Ja dziękuję bardzo. <laughs> Remis! Remis, remis, był remis, prawda? A, mój tyłek!
Moim zdaniem pierwsza hulajnoga była moim zdaniem.
Nie!
Tak.
Bo to tak się, wie, z czasem rozpędza. Co tak się jest?
Well. Miało być głośniej! <laughs> Tak.
Jeszcze raz?
Well. <laughs> Uuu, ojojoj, dobra, to ja jadę sobie stąd.